Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się montażem tabliczki znamionowej. Nity będziemy wbijać za pomocą takiego przyrządu. Warto sobie zrobić, jest to tak zwany wyoblak. Można to spróbować, pokusić się wbijać od czoła, aczkolwiek zalecam zrobić coś takiego. Zaraz Wam pokażę. Może się uda to postawić. Widzicie, tutaj jest wywiercone, żeby łepek przy dobijaniu idealnie siedział. Yy, otwory w ramie czyścimy. Jeśli chodzi o grubość nita, już Wam mówię. Nit ma grubość trzy przecinek dwa milimetra. On jest taki, jakby to powiedzieć, radełkowany, czyli jego nie zaklepujemy od środka, po prostu dobijamy, on ma siedzieć. Idziemy, zobaczymy na ramie, jak to wygląda. Otwory oczywiście wyczyszczone, blacha jest wyprofilowana. Zobaczymy, jak to będzie wchodziło. Przykładamy nasz wyoblak. Nie ma włosów, jest problem. Zdaje się, farbę wyczyściłem dobrze, ale widocznie za mało. I prawdopodobnie będziemy musieli... Nie mam wiertełka, pasowałoby to wiertełkiem takim dwa osiem, dwa dziewięć. Tak, musimy to poprawić. Yy, tutaj jest farba proszkowa i ona nam przeszkadza. Yy, będziemy musieli poprawić to wiertełkiem. Zaraz ja poszukam, może znajdę, ale ja szukałem i nie mogę znaleźć takiego małego wiertełka. Yy, może pilniczkiem to liznę. Musimy proszek stąd usunąć. Yy, ja zabieram się za usunięcie tego i zaraz będziemy to za zakuwać. Nitować w zasadzie. Przeleciałem te otworki. Zobaczymy teraz, jak to będzie Jak to będzie nam szło. Dobra, powiedzmy, że wchodzi. Dobra, super. Teraz bierzemy drugi. Ustawiamy. Dobra. No i co? Blaszka jest tak dopasowana, że ona jest y, troszeczkę ciaśniej zrobiona, że jak będziemy ją dobijać, to ona się nam idealnie ułoży. No i dobra, zobaczymy. Nit, jak sama nazwa wskazuje, ma nam zanitować, czyli ma wyjść, wejść na ciasno. Praktycznie doszło. Minimalnie. Można było się pokusić o nierdzewkę, ale te nity są radełkowane. Jeszcze jest luźno. No i co? I jest igła. Nit zakuty. Bardzo ładnie to wyszło. Tabliczka na pewno nie wypadnie. Hmm. Co tu można powiedzieć? No jest super. Ważne jest, jeśli tutaj yy, moc, żeby to za mocno nie wystawało, ale raczej nie powinno tutaj. Jeśli będzie przeszkadzać, można to frezem palcowym delikatnie lisnąć, ale myślę, że nie będzie tutaj potrzeby. Także jeśli chodzi o tabliczkę, mamy ją zakutą, zanitowaną. Jest pięknie. Także jeśli chodzi o ta tabliczkę, krótki materiał, ale warto też pokazać, żeby tutaj nie napierdzielać młotkami nie wiadomo jak, bardzo ładnie zakute. Także dzięki i widzimy się w następnych odcinkach. Tam leżą jeszcze błotniki. Błotniki jeszcze nie zrobione, będziemy je prostować, ale to już na następny odcinek. Także trzymajcie się i